Na bazie wielu lat doświadczeń sięgających lat 20. XX wieku w 1954 roku powstała firma pod nazwą Leszczyńska Fabryka Okuć Budowlanych, która od 1973 roku do 1992 roku funkcjonowała jako Zakłady Elementów Wyposażenia Budownictwa Metalplast w Lesznie. Lata 90. to czas restrukturyzacji i reorganizacji, podczas którego w ramach procesu prywatyzacji nastąpiło przekształcenie firmy w spółkę prawa handlowego Metalplast LOB S.A. Od roku 2007 pod nadzorem kierownictwa firmy nastąpiła głęboka restrukturyzacja spółki pod względem struktury produkcji i zatrudnienia, wyznaczenia kanałów dystrybucji oraz wizerunku firmy. Rozszerzono kierunki sprzedaży oraz nastąpiło otwarcie na nowych dostawców surowców i półfabrykatów. Od 2008 roku firma funkcjonuje jako LOB S.A. Aktualnie LOB jest czołowym producentem okuć budowlanych, zamków wierzchnich, zamków wpuszczanych, wkładek bębenkowych, kłódek bębenkowych oraz systemów MasterKey. Dzięki doświadczeniu i spełnianiu oczekiwań zdobyliśmy zaufanie klientów zarówno w kraju, jak i za granicą. Jesteśmy firmą o wieloletnich tradycjach i bogatych doświadczeniach. Trudno w Polsce znaleźć osobę, która nie znałaby produktów pod znakiem Yeti. Przez lata firma LOB S.A. kojarzona była właśnie z tą marką, a popularne zamki i kłódki służą milionom Polaków. W chwili obecnej oferta LOB S.A. to kilkaset różnych produktów z branży okuć budowlanych. Aby sprostać wyzwaniom, LOB S.A. dba o jak najwyższą jakość wyrobów, doskonali metody produkcji oraz nieustannie podnosi kwalifikacje pracowników. Wszystkie procesy realizowane w naszej firmie spełniają wymagania ISO 9001. Duża grupa produktów posiada atesty i certyfikaty odporności na włamanie nadane przez Instytut Mechaniki Precyzyjnej w Warszawie oraz Instytut Techniki Budowlanej w Poznaniu. W dorobku naszej firmy jest także wiele nagród. Do najważniejszych należą godło Teraz Polska, przyznane w 11. edycji, Przedsiębiorstwo Fair Play, Medal Europejski przyznany przez Urząd Komitetu Integracji Europejskiej i Business Center Club w Warszawie oraz znak Dobry Wzór przyznany przez Instytut Wzornictwa Przemysłowego w Warszawie. Na początku XXI wieku w firmie wprowadzono zdecydowane działania mające na celu ograniczenie niepotrzebnych strat. W 2008 roku rozpoczęto proces wdrażania filozofii Lean Manufacturing, tzw. szczupłej produkcji. Wprowadzenie tego systemu opartego o filozofię Lean sprawił, że na bieżąco eliminuje się marnotrawstwo czasu, surowców i energii. Jednym z rozwiązań jest wprowadzenie stanowisk produkcji w postaci strumieni wartości, to znaczy na jednym krańcu linii znajduje się surowiec w ilości niezbędnej do planowanej produkcji, a na drugim krańcu tego strumienia wartości odbywa się pakowanie gotowego wyrobu. Efekt wdrożenia filozofii Lean Manufacturing możemy zobaczyć na przykładzie strumienia wartości zamków wpuszczanych.
Innymi produktami oferowanymi przez LOB są kłódki i wkładki. LOB w swojej ofercie posiada również nowoczesne zamki elektroniczne. Dzięki komputerowym systemom wspomagania prac projektowo-inżynierskich możliwe jest znaczne skrócenie procesu przygotowania nowych produktów. Wyroby LOB są poddawane ciągłym wewnętrznym kontrolom. Jedną z takich kontroli jest kontrola trwałości w komorze solnej. Badanie w komorze solnej w ciągu kilkudziesięciu godzin odpowiada pracy danego produktu w ciągu kilku, kilkunastu lat w bardzo niesprzyjających warunkach atmosferycznych. LOB bada również swoje produkty pod kątem wytrzymałości mechanicznej.
LOB zgodnie z oczekiwaniami klientów, a zwłaszcza marketów budowlanych, wprowadził możliwość pakowania swoich produktów w blistry. Opakowania te pozwalają w ciekawy sposób prezentować produkty. Aby wykluczyć ewentualne pomyłki, np. dotyczące niewłaściwej ilości, czy też przygotowania niezamawianych produktów, LOB przed ostatecznym zapakowaniem kontroluje wszystkie wysyłki realizowane do marketów budowlanych za pomocą skanowania. Lista zaskanowanych produktów wysyłana jest z dostawą do marketu. Cały proces nadzorowany jest również przez monitoring. Kontrola prawidłowości dostawy weryfikowana jest na podstawie zamówienia klienta. Firma LOB od lat wspiera wydarzenia sportowe. Co roku na przełomie stycznia i lutego odbywa się jedna z najstarszych imprez sportowych w Lesznie – Rajd Yeti. Historia tej imprezy sięga 1975 roku. Rajd był jednym z najważniejszych elementów obchodów rocznicy wyzwolenia Leszna. Mimo że rajd organizowany przez LOB i Automobil Klub Leszczyński jest rajdem półamatorskim, nigdy nie brakowało w nim znanych nazwisk. Dwukrotnie najlepszy w rajdzie Yeti był Piotr Rudzki, leszczynianin, aktualny rajdowy mistrz Polski w klasie N8. Tegoroczna, 36. edycja była dla LOB szczególnie wyjątkowa. W rajdzie wystartowała bowiem żeńska załoga reprezentująca naszą firmę. Debiut wypadł rewelacyjnie. Jedyna żeńska załoga w składzie Maria Krasińska, Magdalena Waleńska zajęła w klasyfikacji generalnej niezłe 21. miejsce. Rok 2013 bogaty jest również w akcje marketingowe. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, powstały filmy instruktażowe. Nabywcom marek LOB i Yeti dokładnie i w prosty sposób wyjaśniamy, jak montować nasze produkty. Kontynuujemy również prace związane z odświeżeniem naszych marek handlowych. W maju 2013 roku miała miejsce spora kampania billboardowa pod nazwą LOB Zabezpiecz się. Chętnie uczestniczymy we wszelkiego rodzaju targach, na których nasi eksperci służą radą i pomocą. Celem LOB S.A. jest pozycja lidera na rynku zabezpieczeń w Polsce wśród dostawców zamków i okuć do producentów stolarki okienno-drzwiowej oraz w sieciach marketów budowlanych. Osiągnięcie wiodącej pozycji w branży okuć budowlanych jest rezultatem właściwego doboru dostawców, prężnej logistyki i szerokiej sieci sprzedaży, jak również korzystania z doświadczonej kadry współpracowników. Wierzymy, że współpraca z nami będzie dla Państwa źródłem satysfakcji i zadowolenia, a my zgodnie z naszym motto spełnimy Wasze oczekiwania w zakresie potrzeb rynkowych.